Merhaba, tutaj Magda z kanału Kawa po turecku i dzisiaj kolejny filmik ze wschodu Turcji, bo jestem już z powrotem w Van. No i mam dzisiaj dla Was pewną atrakcję. Przepraszam za hałas, ale zatrzymaliśmy się przy drodze. Już Wam pokazuję, bo zobaczyliśmy taki przepiękny widok po drodze. Zobaczcie, ile maków. Postanowiłam właśnie tutaj dzisiaj zacząć. A gdzie jedziemy? Po drodze dokąd jesteśmy? Jedziemy dzisiaj Wam pokazać jedną z takich ciekawszych też atrakcji, jeżeli chodzi o jezioro Van, która w sumie przyciąga nie tylko ludzi z Turcji, ale też i z zagranicy. Zapraszam, jedziemy. Jesteśmy już w miejscu, które chciałam Wam pokazać. To miejsce znajduje się oczywiście w Erciş i nazywa się Balık Bendi. I tutaj właśnie odbywa się ta atrakcja turystyczna, o której Wam wspomniałam.
Tak.
I co to za atrakcja? Słuchajcie, jeżeli oglądaliście już jakieś moje filmy na temat jeziora Van, no to wiecie, że woda w tym jeziorze jest silnie zasadowa i słona. No i w związku z tym ciężko jakimkolwiek rybom czy stworzeniom w tej wodzie przetrwać. Jest tylko jeden gatunek ryb, które są w stanie w tych wodach żyć. I ryby te nazywają się jak?
İnci kefali.
Inci kefali. Nie wiem, czy jest jakaś polska nazwa tych ryb, ja nie znalazłam przynajmniej. Ale te ryby na ogół żyją właśnie w tym jeziorze.
Chyba nie.
Jedyne, czego nie potrafią, to nie potrafią się w tej wodzie zasadowej, słonej rozmnażać. Więc kiedy przychodzi ten czas, żeby złożyć ikrę, to one migrują do wody słodkiej. Czyli właśnie tutaj, tą rzeką, którą widzicie za nami, migrują sobie, żeby złożyć ikrę i się rozmnażać. I robią to w bardzo charakterystyczny sposób. Za chwilę Wam to pokażę. Wyglądają dosłownie, jakby fruwały w powietrzu. I bardzo dużo turystów i z Turcji, i spoza Turcji ta atrakcja właśnie przyciąga. Ludzie tutaj przyjeżdżają kręcić filmy, robić zdjęcia, tak jak i my. Bardzo jest tłoczno, stoję właśnie na moście, po którym chodzi pełno ludzi i most się bardzo trzęsie. <laughs> Nie wiem, czy to widać.
Okej. No, to wszystko Wam pokażę. I jak to wygląda.
Idziemy dalej.
Idziemy dalej, bo słońce nam tu mózg zagotowało już. Migracja tych ryb trwa od kwietnia do lipca, ale myślę, że teraz jest ten taki najsilniejszy czas, zresztą to zawsze widać po ilości mew żerujących na tych rybach. Z tego co wiem, to ten rodzaj ryb istnieje tylko tutaj. Właśnie w jeziorze Van są one unikalne. Chociaż jeżeli słyszeliście o podobnym zjawisku gdzieś indziej na świecie, to dajcie znać w komentarzach.
Tak sobie tu przysiedliśmy trochę w cieniu. Myślałam, że to dobre miejsce, ale tak się trochę boimy, czy czasem jakaś mewa nam tu nie naptaka na głowę zaraz. Pod jednym z moich filmów ktoś z Was pytał mnie o to, co ja tutaj na wschodzie Turcji ubieram. No więc jak widzicie, dzisiaj zaczęły się już upały. No i jak ja się ubieram? Normalnie, jak i w Polsce. Widzicie, mam ubrany kombinezon, który pokazywałam na filmie, w którym pakowałam się do Antalii. No jest dosyć rozgogolony, myślę, mam odkryte plecy. No i co, nikt nie zwraca na to uwagi. A co ma ubrane Nuri? <laughs> A ja tutaj się odzywa, już wam pokazuję. Nuri tak jest ubrany, proszę Państwa. Tada! Pika, pika! Dzisiaj mamy czwartego czerwca, czyli skończył się Ramadan i dzisiaj jest pierwsze święto Ramazan Bayram. No i co robią ludzie w te święta? No ogół są w domu i czekają na gości, albo sami chodzą w gości, ale jest też sporo ludzi, którzy po prostu piknikuje, grilluje. I właśnie tutaj są też do tego przystosowane odpowiednie miejsca. Są takie domki, takie bardziej tutaj osłonięte, zamknięte. I są też takie bardziej otwarte. Sporo ławek, ludzie przyjeżdżają ze swoimi grillami, prowiantem i tak świętują. <laughs> No to co, moi drodzy, chyba wszystko Wam już pokazałam. Także będziemy kończyć, bo też chcemy sobie teraz trochę popiknikować. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie znać w komentarzach, tak jak już mówiłam, czy wiecie jeszcze o jakimś innym gatunku ryb, który podobnie się zachowuje. Albo może dajcie znać, czy wiedzieliście, że tutaj w Van występuje coś takiego. Subskrybujcie mój kanał, bo co tydzień wrzucam nowe filmy i w ten sposób niczego nie przegapicie. Pamiętajcie też o wciskaniu dzwoneczka, żeby przychodziły do Was wszystkie powiadomienia. Lajkujcie, zostawiajcie komentarze. No i co? Do zobaczenia za tydzień. Görüşürüz! No chodź jakoś, żeby Cię było widać.
No ani lewo, ani prawo nie mogę.
Co mam gadać?
No nie wiem.
Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jakieś światło mam tu do dupy, kurde.